Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Mam przyjemność spotkać się z Państwem ponownie i kontynuować coś, co zacząłem w zeszłym tygodniu. Często się zdarza, że nie dotrzymuję słowa, że zaczynam cykl, a potem już tego cyklu nie ma. Wiem, że części z Państwa podobało się to, co zaczęliśmy w zeszłym tygodniu. W związku z tym dla tych z Państwa druga część kupletów w sosie. No świństwa takie, że nie pytajcie. Dzisiaj jeszcze większe świństwa niż tydzień temu. A ponieważ piosenka jakby rodem z teatrzyków ogródkowych warszawskich, to jesteśmy dzisiaj w ogródku. Zapraszam Państwa serdecznie do posłuchania. Pewna dama z miasta Pily urokliwe miała tyły, same tyły, bo od przodu udzielała się za młodu. Tutaj rodzi się myśl główna, przód tyłowi niedorówna i nie poleci orzeł. Pewien lekarz z Poronina praktykował na dziewczynach, wcale nie z powodu grypy, lecz mu się znudziły panie, bo choć nie był bardzo stary, znał zbyt dobrze ich przywary. Pewna dama z filharmonii nie znosiła monotonii, z namiętności do muzyki pokochała długie smyki, ale była nieugięta przed batutką dyrygenta. Pewna pani z pewnym panem wiedli życie rozkochane, rozkochane, bom ustalił, że na rok się rozkochali. Przeszła chuć, już on nie orzeł i chuć trochę on nie może. I już. Tak się zadumałem, ponieważ dzisiaj są ciekawe imieniny. Może nie za dużo, ale przynajmniej pierwszy solenizant to jest czad. Felicysym obchodzi imieniny 6 sierpnia. Felicysym oraz Jakub, January, Just, Maria, Namir, Nasław, Oktawian, Stefan, Walburga i Wincenty. Wszystkim Państwa serdeczne życzenia. I oczywiście, jeżeli Państwo mają ochotę, zapraszam do współpracy, do udostępniania, do takich harcerskich działań. Coś tam nasuwa. Do widzenia.